Sawana?
Jest Brigida?
No ja widzę, że jest. Co ona myśli, że ja obecność sprawdzam?
A ja nie wiem, może w amerykańskich szkołach sprawdzają obecność nauczycielom, a nie uczniom.
Ty, a może... Sawanka, słuchaj, bo ja sobie dzisiaj kupiłam kanapę, rozumiesz?
Kanapka.
Kanapka to jest do jedzenia, a kanapa do siedzenia.
Do siedzenia to jest dupa.
Grażyno!
Jak wino uderzasz do głowy.
Słuchaj, Sawanka, kupiłam dzisiaj kanapę, rozumiesz?
Rozumiem, today.
Gdzie tutaj? Tu się nie zmieści.
Do domu.
Do domu ja mam klasy z Brigida.
A ja Bodzio, Klasys to chyba jakaś lepsza firma, nie?
Chyba tak. A gdzie tę klasę skupiłaś?
Gdzie? Ah, where? Second floor, you know, Brigida?
Nie kojarzę, ale brzmi drogo. A ile dałaś?
How? Five.
5 koła za sofę. Ona musi być bogata.
Fakt, ostatnio jak się jej pytałam, jakie warzywa lubi, bo ja por, to dała mi 200 dolarów.
No co ty nie powiesz?
No, na sawankę zawsze można liczyć.
Always, Brigida.
To akurat nam już niepotrzebne, bo my już po menopauzie.
Nie rozumiem.
To nie ma co rozumieć, tylko trzeba się z tym pogodzić.